Dzień dobry, dzień dobry, moi drodzy. 38 dzień naszego modlenia się, 8 dzień grudnia. Dzisiaj będzie zadanie, nie cytat, tylko zadanie. Wiem, że to będzie prawdopodobnie dla części z nas trudne zadanie, no ale na tym też polega uczenie się wdzięczności. Kochani, mówiłem wam wczoraj o tym, żeby patrzeć nie tylko na owoc, ale też na to, skąd się owoc wziął, nie? A bardzo często różne rzeczy dostajemy od naszych rodziców. Chciałbym, kochani, żebyście dzisiaj przez cały dzień, albo przynajmniej raz na modlitwie, gdzieś tam siadając na spokojnie, podziękowali za swoich rodziców. Ja wiem, że oni są różni. Wiem, że bardzo często mamy w ogóle problem, nie wiem, żeby im przebaczyć, bo nas na przykład skrzywdzili, żeby ich kochać, żeby w ogóle ich nie nienawidzieć. Wiem, że to nie dotyczy wszystkich, niektórzy pewnie oczywiście bardzo kochamy swoich rodziców, nie mamy z tym żadnego problemu, ale też wiem, że dla części z was będzie to trudne. Kochani, podziękujcie. Jak wam już mówiłem wcześniej, dziękujemy również za rzeczy, które nie są łatwe w naszym życiu. O tym będziemy sobie jeszcze mówić w kolejnych dniach. Nawet jeżeli twój tata, twoja mama był dla ciebie przyczyną jakiegoś cierpienia, podziękuj po pierwsze za to, że jest i że się urodziłeś. Wiem, niektórzy z tym też mogą mieć problem, że a, ja bym się w ogóle nie chciał urodzić. Spróbuj swoje serce, nawet jeżeli jest tam złość, jakaś gorycz, jakaś krzywda, jakaś może nawet nienawiść, spróbuj je wypełnić wdzięcznością. Nie za te oczywiście złe rzeczy, nie, to nie o to chodzi, że masz dziękować za krzywdę, broń Boże. Ale mimo wszystko tam gdzieś w środku, nawet jeżeli twój rodzic może nie był, że tak powiem, kryształowy, to jest dziecko Boga. I podziękuj za to dziecko Boga, które może jest zabrudzone, skrzywione i w ogóle zapomniało, że jest dzieckiem Boga, ale jest tam gdzieś w środku. Podziękuj dzisiaj za mamę i za tatę. Przepraszam, bo powinienem dodać. Modlimy się, a nie lenimy się. Widzimy się jutro. Dobrego dnia, dobrego modlenia. Do zobaczenia.